Nie patrz mi w oczy, w nich noc ciemna jak tunel Wisłostrady. Twe słowa jak smok na Mariensztacie trują, nadają wady. Warszawa na plecach jak mural na bloku przy obwodnicy. Wyryte litery krwi, tuszem widać prawdę, czuć ulicy. Nie patrz mi w oczy, tam zobaczysz swój strach. Mój cień cię dogoni, nim skończy się wyznaczony szlak. Mury stołecznych dzielnic moją dumą, moim tronem. Nie próbuj wchodzić tu boso, gdy ja stąpam po betonie. Warszawski krzyk, który niesie się świstem pociągów. Bloki jak fotele tronu pilnują mego poglądu. Przysięgłem na trawę Woli, na deszcz blaski płynący, że tu pozostawię ślad, gdy świat przemija rwąco. Tu każdy kamień pamięta, tu każdy krzyk to szept. Twój czas marny w zegarze schował się kot na sek. Nie patrz na mnie, gdy mówisz, serce bije jak werbel bronowicki. Mój rap jak filar mostu dźwiga, choć wbijasz w niego widelec cyniczny. Nie patrz mi w oczy, niech noc ciemna jak tunel Wisłostrady. Twe słowa jak smok na Mariensztacie trują, nadają wady. Warszawa na plecach jak mural na bloku przy obwodnicy. Wyryte litery krwi, nie tuszem widać prawdę, czuć ulicy. Nie patrz mi w oczy, tam zobaczysz swój strach. Mój cień cię dogoni, nim skończy się wyznaczony szlak. Mury stołecznych dzielnic moją dumą, moim tronem. Nie próbuj wchodzić tu boso, gdy ja stąpam po betonie. Warszawski krzyk, który niesie się świstem pociągów. Bloki jak fotele tronu pilnują mego poglądu. Przysięgłem na trawę Woli, na deszcz blaski płynący, że tu pozostawię ślad, gdy świat przemija rwąco. Tu każdy kamień pamięta, tu każdy krzyk to szept. Twój czas marny w zegarze schował się kot na sek. Nie patrz na mnie, gdy mówisz, serce bije jak werbel bronowicki. Mój rap jak filar mostu dźwiga, choć wbijasz w niego widelec cyniczny. Nie chodzę w glorii, chodzę po bruku, deptam fałsz pod butem. Twoje słowa zanikają w Majewskiego huku. Warszawa płonie, oświetla mą drogę na szczyty. Nie weźmie mnie żadna fałszywa gra, choć wielu chce zabrać me zaszczyty. Nie patrz mi w oczy, tam zobaczysz swój strach. Mój cień cię dogoni, nim skończy się wyznaczony szlak. Mury stołecznych dzielnic moją dumą, moim tronem. Nie próbuj wchodzić tu boso, gdy ja stąpam po betonie. Po betonie. Stąpam po betonie, tonie, tonie. Stąpam po betonie, tonie, tonie. Nie patrz mi w oczy, tam zobaczysz swój strach. Mój cień cię dogoni, nim skończy się wyznaczony szlak. Mury stołecznych dzielnic moją dumą, moim tronem. Nie próbuj wchodzić tu boso, gdy ja stąpam po betonie.